Chcesz być spełnieniem najskrytszych pragnień Twojego mężczyzny, ale wiesz, że jeszcze nie jesteś na tym poziomie. I ja Ci powiem, dlaczego kobiety, które wkraczają do moich przestrzeni, mają tak spektakularne rezultaty, jak to, że mężczyzna daje im swoje karty, jak to, że on kupuje im dom, jak to, że dostają podwyżki, jak to, że po prostu nagle, nagle, przez przypadek klienci zaczynają płynąć. To nie jest, kochana, przypadek. To jest nauka konkretnej metodologii, która zadziałała u setek moich klientek. To nie jest przypadek, że mężczyzna odchodzi i to nie jest przypadek, że on wraca. To nie jest przypadek, że klienci są i tych klientów nie ma. To jest zawsze związane z Twoją energetyką. Czy jesteś gotowa na obudzenie Twojej mocy, byś wiedziała, jak zarządzać zarówno zachowaniem mężczyzn, jak i Twoich klientów? Upewnij się, że mnie obserwujesz i napisz do mnie moc po bezpłatne szkolenie w tym temacie.